Cześć kochane dziewczyny, właśnie wróciłam od lekarza i powiem Wam, ja mam <laughs> na kartce sobie napisałam pytania do niej, żeby już nie zapomnieć, bo miałam kilka tam takich wątków, więc powiem Wam właściwie jak przebiegła ta rozmowa. Chociaż już widziałam, że była taka dzisiaj zmęczona, bo już dosyć późno miałam ten termin i myślałam, że mnie tak oleje, ale nawet pogadała ze mną. Więc najpierw zaczęłam od tego, że jestem na poście. I no, dopytywała się, co to jest, więc musiałam jej wytłumaczyć, o co chodzi z tym postem. I powiedziałam, jaki później właśnie mam plan, że po wyjściu z tego, że córka chce mi pomóc i pewne zdrowe nawyki wprowadzić do życia i że teraz rano wstaję i staram się, idę rano zawsze na spacer i staram się, żeby w ciągu dnia minimum zrobić 10 tysięcy kroków. Teraz mamy godzinę 18, ja dzisiaj mam na zegarku prawie 12 tysięcy, także mój limit już odhaczony. I no i wiecie, była taka, ale super, super, to jest bardzo dobra droga do tego, nie? Jeżeli chodzi o moje wyniki żelaza, wzięłam jedną paczkę, ja Wam pokażę jakiś tabletek. Gdzie mam torebkę? Zaraz Wam pokażę, które. Nie wiem, czy ta nazwa Wam coś powie, ale dostałam takie tabletki i zjadłam jedną paczkę wzięłam i po niej już mi się bardzo poprawiły wyniki żelaza. Prawie jest tak w normie. No, także kupiłam sobie jeszcze jedną, ale oczywiście teraz podczas postu i nie będę brała tylko jak się post skończy. I tak, bo sorry, że Wam tak to od tyłu opowiadam, ale to ma związek właśnie z tym, o czym Wy mówiłyście, nie? No i bla, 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 bla. I tam jej opowiadam, no i ona mówi super. No i później ja mówię tak, o tą insulinooporność, nie? A ona powiedziała mi coś takiego, i ten insulinooporność i ten na, no, jak to się mówi, kurde, jak wzdyma brzuch, ten alergię, no, na jakieś tam pokarmy, nie? No to powiedziała, że na razie trzeba inne rzeczy wypróbować, jestem na dobrej drodze, ten mój plan, który sobie założyłam, jest bardzo dobry i że nie ma sensu wydawać pieniędzy w tej chwili na te badania, bo na przykład któreś z tych badań, nie wiem, czy to insulinooporność chyba, nie, ten na jedzenie, na alergiczne, to jest na 99 produktów, na nietolerancję pokarmową, to się tak dokładnie nazywa, kosztuje, na 99 tylko rzeczy kosztuje 250 euro.
A jeżeli chodzi o tą insulinę, nie? O tą insulinooporność, to się bardzo wiąże właśnie z tym stylem życia. Jeżeli ja bym chciała zostać w tym stylu życia, w którym w tej chwili byłam do tej pory, no to jeszcze miałoby to jakiś sens, żeby sprawdzić, czy nie jestem na dobrej drodze do tego, żeby dostać cukrzycę, tak? Ja chociaż powiedziałam, że mój tata jest cukrzykiem i że może mam skłonności, ale ona powiedziała, żeby na razie się wstrzymać. Jeżeli właśnie robię sobie ten ruch codziennie i robię ten post i potem zamierzam coś zmienić, to nie ma sensu teraz wydawać w ogóle pieniędzy na jakieś dodatkowe badania, tylko trzeba przeobserwować, co się będzie działo z organizmem, nie? I potem już ewentualnie, gdyby się waga nie ruszała albo cośkolwiek, no to można dalej działać. Także się też super zachowała, nie naciągała mnie na żadną kasę i <clears throat> to mi się bardzo spodobało. No i też ją zapytałam o to keto, nie? Bo wy polecałyście mi tych braci Rodzeń czy Rodzeń, czy... Obejrzałam kilka filmików ich, no i tak widzę, że oni są bardzo przekonani do tej metody. Samej metody się jeszcze nie wsłuchałam dokładnie, jak ta keto dieta przebiega, ale wiem na przykład z doświadczeń Agnieszki, że ona kiedyś robiła dietę i ona się bardzo źle po tym czuła, musiała tą dietę przerwać. Oni są, nawet dzisiaj słuchałam ich live'a, więc oni są bardzo przekonani do tej metody i odchudzania i zdrowego odżywienia, chociaż w moim umyśle to nie bardzo się jakby, nie mogę sobie tego wyobrazić, żeby na co dzień tyle tłustych rzeczy wcinać i energię czerpać właśnie z tłustego jedzenia. To na dłuższą metę nie wydaje mi się to dobre i to też trzeba być bardzo konsekwentnym, bo inaczej się wywali z tej ketozy. I moim zdaniem chyba organizm raczej potrzebuje chyba wszystkiego. Więc gdyby się tak działo, że już naprawdę nie miałabym innej możliwości i stałaby mi waga i nie wiedziałabym, co zrobić, to może bym kiedyś tej keto spróbowała, ale dopóki mogę innymi metodami i tak powoli sobie to zrobić, bo ja nie chcę szybko, ja nie chcę żadnych szybkich zmian, bo ja już się przekonałam, że to wszystko wraca z powrotem i to nawet z nawiązką. Powiedziałam jej również, że ta opuchlizna, która była na nogach, co Wam wcześniej mówiłam, ona mi nie zeszła, a wręcz wydaje mi się, że się pogorszyło, bo przy kolanach mi się takie małe bóle, kulki tak jakby narosły, takie delikatne, takie jajka. I jak nacisnę, to jest miękkie, nie? No i ona powiedziała mi, że mam słabe, nie wiem jak to się nazywa, coś co tak ściąga całe te nogi. Niektórzy noszą takie skarpety ściągające, żeby to dobrze tam działo się coś, trzymało te, nie wiem czy to o mięśnie chodzi, o żyły chodzi.
Powiedziała mi słowo, a ja go nie zapamiętałam i nie mam teraz jak tego sprawdzić. W każdym razie ona mi poleciła potem na jesień, jakby co, to żebym sobie kupiła takie ściągające właśnie pończochy lub jakieś tam takie skarpety, bo niestety mam taką przypadłość, że mam to słabe, a oprócz tego teraz, że mam parę kilo za dużo, paręnaście, <laughs> tak chciałam być miła dla siebie, paręnaście może, paręnaście to na pewno, jak nie parędziesiąt, to już nawet nie wchodzę w to. <laughs> No to, no właśnie, no i tak. No i właśnie powiedziała mi, że ja przez to nie mogę większych ćwiczeń robić, bo bolą mnie te kolana znowu, nie? Pamiętacie, ja miałam w zeszłym roku zastrzyk, jak zaczęłam biegać. No i ona powiedziała, że w takim razie, żebym w ogóle nie obciążała nóg, tylko żebym sobie na przykład steper jeszcze, te kroki super, powiedziała, że to jest fantastyczne, jak się rano wstanie i zaraz na świeżym powietrzu zrobi się trochę ruchu. To jest, mówiła, fantastyczna rzecz dla organizmu, także jestem dzielna. Jak zaczęłam, nie, ja już przed postem zaczęłam w sumie wstawać. Powiem Wam, że te tabletki, te żelazo, ona się też spytała właśnie o efekt i powiem Wam, że od momentu jak zaczęłam je zażywać, tam za jakiś czas, to naprawdę wstawałam wcześniej rano i byłam bardziej wyspana, byłam bardziej energiczna i nie mam tego takiego mocnego tutaj właśnie ścisku na klatce. Także te tabletki, jednak ten poziom żelaza ma bardzo duży wpływ na nasze samopoczucie. No i w takim razie już straciłam wątek tak jak ja. Nawijam Wam i nawijam i nawijam i <laughs> już sama pogubiłam, co chciałam powiedzieć. No w każdym razie, żebym no super, że właśnie te spacery robię rano, no i że przydałby mi się taki steper, nie? Na przykład to, także muszę się ładnie uśmiechnąć do mojej Marty, bo ona niekoniecznie nie musi używać, bo ona i tak jogę robi, z psem dużo wychodzi, czasami jeszcze tam jakieś inne ćwiczenia w domu, to ten steperek tak stoi, ona kiedyś go używała częściej, to może by mi go przywiozła i mogłabym sobie oglądać jakiś serial i troszkę postepować, wzmocnić właśnie, właśnie chodzi o wzmocnienie mięśni. Nie? No, także tyle u lekarza i no i teraz po drodze zrobiłam zakupy. Zrobię zaraz takiego szybkiego haula. Mam zdrowe i niezdrowe rzeczy. Byłam na zakupach u Hofera. No to Wam pokażę, co tutaj mam. Dobrze, no to będę wyciągać z siaty i Wam będę od razu pokazywać. Tutaj mam pyszne jabłuszka Pink Lady. Bardzo dobre jabłka, tylko zawsze sprawdzam, czy są takie mocno twarde, bo jak są już takie miękkawe, to już mnie nie bardzo interesują, ale sam smak tych jabłek też jest bardzo dobry. Akurat tutaj trafiłam u Hofera na takie tanie, znaczy takie twarde jabłka, ja takie właśnie najbardziej lubię. To tutaj mam mieszankę orzechów. Do lodziarni potrzebujemy do deseru.
Bo w domu mam własną mieszankę, tylko będę jeszcze uzupełniać, bo brakowało mi w tym orzechów włoskich, a Grzesiek bardzo lubi orzechy włoskie. Robię mu codziennie te maślanki. A właśnie, muszę Wam powiedzieć, słuchajcie, a propos maślanek. Ale nie, to Wam powiem z Grześkiem. Tutaj mamy do deserów takie ciasteczka maślane. Do deserów, do lodziarni również. Dekorujemy w tym, jak ktoś bierze tam taki deserek lodowy z bitą śmietaną, z jakimiś wafelkami, z ozdobami, no to jeszcze zawsze dajemy coś takiego trochę innego do tego, nie? Dwa ogórki. Nawet nie, dopiero przy kasie zauważyłam, że tu jest jeszcze jakaś taka, że tu jest obieraczka przy tym. Nawet wcześniej nie zauważyłam. Reklama hoferowska, proszę bardzo. Dobra, to mamy. Brokuł. Nie lubię brokuła, ale kupiłam. Zmuszę się teraz, żeby zjeść. Kalafior. Kalafior jest w porządku. Wędlinka. Taka podwójna paczka tost szynki tostowej i paczuszka jakiejś pieczonej szyneczki. I to będę miksowała i będę robiła Grzesiowi taką z przyprawami, taką pastę do smarowania do chleba. I zakupiłam sobie nową patelnię. Patelnia o średnicy 28 cm, bo do tej mojej się wszystko już przyczepia. To jest taka dosyć ciężka, dosyć tak porządnie wygląda i gryf ma plastikowy jakiś, czy tam jakiś jakiegoś tworzywa, że nie będzie parzył. Więc ups, kalafior mi spadł. Dobra. I teraz pokazuję Wam z kolejnego. Teraz dla Grzesia jego ulubione ostatnio Cards. To są te takie wafelki z Kindera. Bardzo dobre, chrupiące. O Jezu, jakie one są dobre. Jak Wam to pokazuję, to aż mnie ściska. Sama bym chciała. On jednak grzeszy wieczorami, zaczął już jakoś tak od czasu do czasu zje coś tam słodkiego wieczorem. Rukola do sałatek. Malinki, bo mogę. Tutaj kupiłam taki, pierwszy raz kupiłam gotowy sztrudel Teig. Pisze, że to jest gezogene, to tak jak Grzesiek robi tak ręcznie. No wiadomo, że jak on robi, czekajcie, 27.8, a to jeszcze jest trochę ważne. Jak on robi, to jest coś takiego a la ciasto francuskie, ale takie z wyższej półki. I Grzesiek jak robił kiedyś też sztrudle z jabłkiem albo Nie wiem, czy wam też to chyba w zeszłym roku pokazywał Wam, jak się samemu robi taki Strudelteig, ale to już jest wyższa szkoła jazdy, to już dlatego on ostatnie te wszystkie potrawy to już robi z takim kupnem, z kupnym ciastem francuskim, bo samemu zrobić Strudelteig to jest naprawdę, to jest takie wyzwanie. A tutaj właśnie kupiłam gotowy i jestem ciekawa, jak to będzie smakowało, bo pomyślałam sobie, że w tym zapiekę mu któregoś dnia, gdzieś tutaj mam takie kiełbaski dla niego, takie małe paróweczki, zawinę w to ciasto i upiekę mu w tym tak na szybko, bo ja na razie nie mogę myśleć, żeby sobie robić postne dania i jemu też jakieś takie, wiecie, bardziej zredukowane. <laughs> Grzesiu musi trochę wytrzymać, aż przyłączymy się, razem będziemy troszkę lepiej jeść. Dobra, tutaj mam śliwki, bo też mogę sobie pozwolić na śliwki. Miód. Coś, nie wiem, czy mi się jajka rozbiły, czy coś mi się tutaj... A nie, chyba nie. Świeża bazylia. Ale pachnie. Pięknie pachnie świeża bazylia. Uwielbiam, uwielbiam zapach bazylii. I powiem Wam, że u Hofera są tanie jajka z wolnobiegowych kur. <laughs> No. Dobra, to to. I tutaj mam jeszcze kilka pomidorków na wagę. Kupiłam, żeby nie kupować w plastikach, kupiłam na wagę. I jeszcze mam, czekajcie, bo jeszcze to nie wszystko. No, tak się nanosiłam tych siat, że myślałam, że już do domu nie dojdę. Miałam dwie siatki, bo to wiecie, jak szłam od fryzjera, nie od fryzjera, od lekarza, to po drodze zrobiłam zakupy, miałam dwie siatki i jeszcze taki cały plecak ciężki. Zobaczcie, co w tym plecaku, ile się zmieściło mi do tego plecaka. Tutaj dla mnie dynia. Będziemy robić dynię. Muszę się Grześka spytać w ogóle, jak się taką dynię robi, bo ja nigdy nie jadam dyni. O właśnie. I tutaj znalazłam w Hoferze, u Hofera się mówi, znalazłam maślanki o innych smakach niż zawsze Grześkowi kupuję. Ja mam dla niego i tak już chyba z 5-6 smaków, ale dlaczego nie, jak widzę coś nowego? Proszę bardzo, znalazłam maślankę z wiśnią i znalazłam maślankę z malina plus żurawina. Dwie nowe maślanki wchodzą w Grzesia menu. Tutaj mamy jeszcze inne jabłuszka, bo jabłek dosyć dużo w tej chwili idzie.
Majonez. Właśnie to są te paróweczki takie małe, które chcę Grzesiowi w cieście zapiec, ale to nie dzisiaj. Brunch to jest taki serek. O, one są w trzech smakach, przynajmniej tak w sklepach u nas. Są brunche ograniczone w trzech smakach, bo było więcej, były jeszcze kiedyś takie hinduskie ich smaki, trochę z curry też były, ale one chyba się nie za bardzo sprzedawały. Były też słodkie, chyba że to zależy od sklepu. Być może w Merkurym byłoby więcej, ja do Merkurego tutaj nie chodzę, bo nie mam nigdzie, więc... Ale tak u Hofera, w Sparze tutaj u nas są tylko chyba trzy smaki właśnie. Klasyczny, ziołowy i ten ostry z pepperoni, który ja kupuję. I powiem Wam tak, że to jest zarąbisty serek do smarowania na chleb oczywiście. Albo można sobie go użyć, którego, obojętnie, który smakowy, do sosów. Jak sobie usmażycie mięsko tam z cebulką, sobie przyprawicie i na koniec na przykład możecie sobie tym zagęścić. To tak, o, nie całe, możecie tam zobaczyć, ile Wam potrzeba, ale to taki zrobi taki delikatny smak, tak jakby troszkę śmietanki było, taki bardzo dobry, bardzo dobry. Grześkowi, jak mówiłam kiedyś, że a użyję tego do sosu, to nie, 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 nie używaj, nie używaj. A potem kiedyś zrobiłam taki sos jakiś mięsny z pieczarkami i właśnie tym, a jak wcinał, nawet nie wiedział, co wcinał. On mówi nie, a on nie wie, że jest na tak. Masz tę piankę, żel do golenia mu kupiłam dla delikatnej skóry. I co jeszcze? Takie ściereczki z mikrofazy. Po 3 sztuki pakowane. 2 razy. I ostatnia rzecz. Kupiłam leginsy. Takie krótkie za łydkę. A nie, czy dobry rozmiar kupiłam. Ale może, nie wiem, muszę przymierzyć. W każdym razie jedne czarne i jedne popielate, takie za kolano. Tak, kochani. I to są całe moje zakupy. Także dziękuję Wam bardzo za to, że oglądaliście, że zostaliście ze mną do końca. Zostawcie łapeczkę, napiszcie komentarz, będę się bardzo cieszyć. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia. Pa!